Cofanie tyłem do ściany było troszeczkę skomplikowane. Tak poza tym to manewry, jazda po łuku i tutaj na wprost i parkowanie z kosem można jako tak powiedzieć, że było takim dobrym parkowaniem.
A obsługa pasażera niepełnosprawnego?
No też była, też tam prosiłem pana, który jest niepełnosprawny, żeby poczekał na mnie, a jednak pan chciał być szybszy i po prostu no, są takie sytuacje, że pasażerowie, którzy są na wózkach inwalidzkich, czasami są po prostu, był pan bardzo zdenerwowany, podirytowany, że autobus wcześniej przyjechał, ale starałem się uspokoić tą sytuację. Pan sobie tam spadł przez swoją nieuwagę, bo ja go prosiłem, żeby poczekał na mnie, ale pan spadł z wózka inwalidzkiego, po czym pobrudził spodnie i powiedziałem, że ma, powiedzmy sobie, złożyć skargę, skoro się tak pobrudził.